Cześć, witam serdecznie. Dzisiaj bardzo krótki film, ale powstał na potrzebę widzów tak naprawdę. Temat serwisu zerowego Amora i Dampera. Dlaczego powinniśmy go robić, albo czy w ogóle powinniśmy go robić? Temat się rozwinął pod moimi filmami RockShox, Rudy i Fox. Czy powinniśmy robić zaraz po zakupie serwis zero, bo nie ma oleju? Wyjaśniam sytuację z punktu widzenia warsztatowego, z punktu widzenia odpowiedzi serwisów A S O. Co? Zapraszam na materiał. Więc tak, serwis zero. Dużo ludzi mówi, że po piętnastu godzinach trzeba zrobić serwis zerowy amortyzatora lub dampera. Generalnie czy trzeba? Nie trzeba. Powstał kiedyś film o temacie serwis zerowy, bo nie ma w lagach oleju. Generalnie powiem Wam tak, jest to kompletna nieprawda. Dlaczego? Dlatego, że żadna z firm, ani Fox, ani RockShox, ani każda jedna, która produkuje amortyzatory, nie pozwoli sobie na to, żeby w fabryce nie lali odpowiedniej ilości oleju. No i odpowiedź, bo rozwinął się taki film, pod filmem temat, przepraszam, że Merida każe na przykład zrobić po piętnastu godzinach serwis zero, albo sprzedawca każe. Tak naprawdę interwał w zależności od marki, uznajmy, jest sto godzin, czy tam osiemdziesiąt godzin, czy sto dwadzieścia godzin, to jest zależne od marki i to jest pierwszy interwał warsztatowy. I tak, tak naprawdę spotkałem się z informacją od jednego z widzów, że on rozebrał amortyzator i wyciekło z dosłownie dwa trzy mililitry oleju z opakowania. Tak, mogło tyle wypaść, a na przykład RockShox zaleca wlanie tam dziesięć mililitrów i tych dziesięciu mililitrów tam nie było. Więc słuchajcie, no tak naprawdę pamiętajcie, opakowanie w środku amortyzatora jest szorstkie. Mało tego, pod uszczelkami kurzowymi mamy gąbki, które również napijają olej, który e, się tam miesza. Tam zalewamy to zaledwie dziesięcioma mililitrami oleju, który ma za zadanie przede wszystkim nie tyle, że ma to smarować, a tak naprawdę ma się oblepić po całym opakowaniu amortyzatora, które w środku jest niestety szorstkie, I ma zbierać kurz, pył, wszystko, co się ewentualnie dostanie do środka, ma się osadzić na wewnętrznych lagach. Dlatego te kąpiele, które się czyści wewnątrz lagi, no to czyści się to przede wszystkim z tego brudu, który sobie tam krąży. Natomiast te dziesięć mililitrów oleju jest naprawdę malutkie. W strzykawce wydaje się dużo, natomiast jak rozchlapiemy to po opakowaniu, to tak naprawdę nie zostaje nic. Musielibyśmy to podgrzać, czekać aż ścieknie. Jak wiemy, nigdy nie ścieknie dokładne dziesięć. Też te uszczelki, przepraszam, gąbki pod uszczelką kurzową wpiją sobie troszkę tego smaru, no bo jak on się rozklapuje, trafia na goleń, goleń e, pracuje po gąbkach, które wpijają ten olej, więc nigdy nie będzie tam dziesięć mililitrów po otworzeniu i się nigdy tyle nie wyleje. E, rozmawiając z serwisami A S O e, na temat damperów i amortyzatorów i e, tematu serwisu zero. Tak naprawdę serwis zero na czym polega? Na niczym nie polega, bo tam się nie wymienia uszczelek. Spraw- kontroluje się amortyzator czy damper i tą właśnie wewnętrzną ilość oleju się ewentualnie zlewa i wlewa nową, gdzie tak naprawdę zrobił się z tego biznes, bo wielu sprzedawców nie potrafi uczciwie powiedzieć, że coś takiego nie obowiązuje. Przynajmniej ja nie informuję o tym klientów, że musi przejść przegląd zerowy po tylu i po tylu. Chyba że marka pisze ewidentnie, ma być to pierwszy przegląd po tylu i tylu godzinach pracy. Ok, trzymamy się schematu tego, co jest oficjalnie powiedziane przez markę, e, czy producenta amortyzatora, tak? No marka, producent, jeden guzik, ale jeżeli producent amortyzatora mówi, że interwał jest sto godzin, to mówimy, że jest sto godzin. Jeżeli e, dana firma, dana marka podaje, że ma być to interwał e, pierwszy, zerowy po tylu i po tylu, mówimy, że jest po tylu i po tylu. Natomiast przeglądy zero nie są y, nigdzie opisane i chyba że konkret, tak jak mówię, chyba że konkretny amortyzator ma w opisie technicznym lub jest informacja na stronie producenta, albo w karcie serwisowej jest napisane, że ma przejść po piętnastu godzinach, oczywiście robimy to po piętnastu godzinach w serwisie A S O. E, możecie się cofnąć w film e, serwis Serwis amortyzatorów. Nagrałem go w jednym serwisie, zresztą u mojego braciaka, Reanimacja Rowerowa Tarnów. Oni są serwisem A S O, Foxa i RockShoxa, plus Öhlinsa i tam kilku jeszcze marek. Natomiast on tam mówi, na co zwracamy uwagę i warto obejrzeć ten film do jakby tego mojego króciutkiego filmu, no bo myślę, że warto byłoby to wyjaśnić, bo tak naprawdę dużo ludzi rozbiera swoje amortyzatory albo daje sobie je rozbierać niewykwalifikowanym mechanikom, którzy robią pieniądze na serwisie zero, którego być nie powinno. Natomiast jeżeli ktoś ma taką ochotę, chęć i chce zrobić taki serwis, bo nie wiem, chce pieczołowicie albo nadgorliwie dbać o swój widelec, oczywiście nie zaszkodzi to widelcowi. Natomiast, tak jak mówię, czy to jest amortyzator, damper, czy to jest seat, czy to jest zawieszenie takie jak w super kalibrze, czy to jest damper z pitchbackiem, czy to jest amortyzator sto osiemdziesiąt, sto sześćdziesiąt czy dwieście skoku, nie ma to kompletnie znaczenia. Tak jak mówię, musi być podana wartość przez producenta, koniec, kropka. Jeżeli ta wartość jest piętnaście godzin, trzymamy się piętnastu godzin. Jeżeli jest podana wartość sto godzin interwał, ma być interwał sto godzin, koniec, kropka. Myślę, że bardzo krótki i treściwy film. Warto zawsze zadać pytanie, jak nie jesteśmy pewni, albo zadzwonić do serwisu A S O, podając numer amortyzatora i odpowiedzieć, albo e, zapytać sprzedawcę. Dziękuję.